Witam serdecznie w kolejnym odcinku Studia Agrorewolucji. Nazywam się Radosław Wilk, a moimi dzisiejszymi gośćmi są kierownik regionalny firmy Intermag Wojciech Karpiak oraz produkt manager firmy Ciech Sarzyna Rafał Filip.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Panowie, porozmawiamy dzisiaj o oziminach, o tym, jak poprowadzić produkcję, aby zyskać na niej, aby była opłacalna. Ale zacznijmy może od oceny stanu przezimowania. Może zacznijmy, Wojtku, od Ciebie. Jak to wygląda z punktu widzenia odżywienia w makro i mikroskładniki? Jak przezimowały rośliny? Lekka zima, brak okrywy śnieżnej. Jaki to miało wpływ w tej chwili na stan wegetacji roślin?
Zboża przezimowały bardzo różnie. Sporo zależało od terminu siewu, natomiast lekka zima i brak okrywy śnieżnej, one nie stanowiły aż tak dużego problemu jak przymrozki, które wystąpiły wczesną wiosną. To były układy wysokiego ciśnienia, bardzo mroźne, które bardzo mocno przesuszyły ziemię i tak jak te pszenice i jęczmiona przez okres zimowy wyglądały całkiem dobrze, tak po przejściu fali przymrozków one zaczęły wyglądać źle. Pojawiły się bardzo duże niedobory azotu na liściach, pojawiły się bardzo duże niedobory fosforu na liściach, jak również już nekrozy, czyli uszkodzenia związane z niską temperaturą, która zwyczajnie po prostu część nadziemną trochę uszkodziła. Co się z tym wiąże? Wiąże się z tym też niska aktywność systemu korzeniowego. To jest duży problem w tej chwili dla roślin, ponieważ mamy zaaplikowane nawozy azotowe, a korzenie nie bardzo są w stanie pobrać, ponieważ raz mikroflora bakteryjna jest jeszcze przyśpiona, ponieważ jest jeszcze chłodno, aktywność systemu korzeniowego jest niska, a aparat do fotosyntezy został częściowo uszkodzony. Więc mamy trzy takie jakby czynniki, które negatywnie wpływają na rośliny. Podobna sytuacja jest w rzepakach. Z tym, że rzepak, jeżeli chodzi o ten niedobór wody, on jeszcze sobie radzi, ponieważ palowy system korzeniowy pozwala mu sięgnąć znacznie głębiej, natomiast część nadziemna w różnym stopniu została uszkodzona. No i tutaj ten sam problem, który w zbożach, czyli dostęp do zaaplikowanych już nawozów azotowych. W dużej części gospodarstw nawożenie azotowe rzepaku jest już zamknięte, czyli obie dawki pełne nawożenia azotowego są zrobione, natomiast po tych rzepakach specjalnie jeszcze nie widać, żeby ten azot był pobierany w takim stopniu, w jakim byśmy sobie życzyli, z tych samych powodów, dla których zboża też nie pobierają tego azotu tak jak trzeba.
W niektórych regionach zauważyłem, że granule są nierozpuszczone.
Tak, to prawda, ze względu właśnie na suszę. Kilka centymetrów ziemi jest bardzo, bardzo sucha, ta wilgoć jest dopiero głębiej, więc wszyscy czekamy na deszcz tak naprawdę. Niemniej jednak należałoby zadziałać tak jakby wielokierunkowo w tej chwili, ponieważ Z racji tego, że mamy ograniczoną zdolność do pobierania przez system korzeniowy, powinniśmy roślinę zacząć dokarmiać przez liść. Mamy ku temu warunki, ponieważ nie ma już przymrozków tych takich bardzo, bardzo mocnych w nocy, więc używanie nawozów, które będą w stanie być pobrane przez roślinę w warunkach, które będą oscylowały w okolicach 5-7 stopni Celsjusza lub 2-3 stopni Celsjusza, jest jak najbardziej wskazane. No i tutaj poleciłbym produkt Amino Ultra. Jeżeli mamy do dyspozycji niewielką ilość składników pokarmowych dostępną w obrębie systemu korzeniowego, zbilansujmy tą niewielką ilość składników pokarmowych tak, aby wykorzystać jak najbardziej efektywnie. To jest trochę zamknięte koło. Jeżeli nie dostarczymy roślinie w odpowiedniej ilości składnika pokarmowego, nie wyprodukuje odpowiedniej ilości białka, żeby był duży system korzeniowy i dobry aparat do fotosyntezy. Jeżeli nie będzie dobrego aparatu do fotosyntezy, wtedy produkcja asymilatów będzie mała. W związku z tym korzenie nie będą się rozwijały prawidłowo, więc to wszystko na siebie nachodzi. Działając tak jakby z góry na roślinę, czyli poprzez liść, jesteśmy w stanie pomóc jej w rozwoju. Możemy ją również zabiostymulować, możemy używać chociażby aminoprimu, możemy używać tytanitu, możemy używać optysilu. To wszystko są preparaty, które będą działały już od stosunkowo niskich temperatur i w sposób wydajny będą wspomagały i rozwój systemu korzeniowego, i regenerację części nadziemnej, jak i oddziaływały częściowo na gospodarkę hormonalną. To tyczy się jednocześnie i rzepaku, i zbóż.
A to w tym okresie jest bardzo ważne. Panie Rafale, a jak wygląda sytuacja z punktu widzenia presji chorób i szkodników?
Należy zwrócić uwagę na to, że na tą chwilę, ze względu na tą trwającą suszę, nie widzimy jeszcze zachwaszczenia. Więc tutaj po pierwszych deszczach należy wnikliwie prowadzić obserwacje, bo z pewnością te zachwaszczenie mimo zabiegów jesiennych na pewno się pojawi, więc trzeba będzie reagować. To tutaj ze strony naszej firmy Ciech proponujemy dość ciekawe zestawienie. Wprowadziliśmy na rynek boks handlowy zawierający Chwastox Turbo, powszechnie znany dla rolników odnośnie zwalczania chwastów dwuliściennych, oraz Fenuxar 69EW zawierający fenoksaprop. Taki boks handlowy kompletnie wyczerpuje oczekiwania rolników w zwalczaniu chwastów jedno- i dwuliściennych w zbożach. A jeżeli chodzi o rzepak, rzepak generalnie jest w całkiem dobrej kondycji, dlatego że mimo te, że te przymrozki były, na części Polski, na przykład ja pochodzę z Żuław, tam była dość długo okrywa śnieżna, nie ma zbyt wielkich szkód, wegetacja już jest naprawdę w pełni, jest to z dnia na dzień widoczne. Pojawiła się już presja suchej zgnilizny kapustnych i tutaj trzeba dość szybko reagować. Jak tylko pozwolą warunki pogodowe, co niektórzy rolnicy już wjechali, zrobili te zabiegi.
Czy robimy pełne dawki?
Pełne dawki my tutaj z naszej strony, jeżeli chodzi o zwalczanie suchej zgnilizny, a zarazem przeprowadzenie regulacji, czyli prawidłowego pokroju rośliny. Tutaj widzimy, jak ważny jest rozwój systemu korzeniowego, a zwłaszcza w tym momencie, gdy tej wody nie jest wystarczająco, więc tutaj produkt Dowo oparty na paklobutrazolu i difenkonazolu lub metkonazol w produkcie Mikosar. Posiadamy w ofercie również tarczę One Extra oraz azoksystrobinę Azoxar Super, więc jeżeli chodzi o nasze portfolio, jest ono kompletne. Możemy na cały okres wegetacji zapewnić pełną ochronę fungicydową i zarazem regulatora wzrostu.
W obecnej sytuacji powinniśmy racjonalizować ilość wjazdów na pole i optymalizować te okna zabiegowe, czyli tak naprawdę łączyć zabiegi dokarmiania dolistnego, biostymulacji z ochroną. Na co szczególnie powinniśmy zwrócić uwagę przy łączeniu nawozów dolistnych biostymulatorów z środkami ochrony roślin? I tu, Wojtku, jakbym mógł poprosić Cię o odpowiedź.
Wydaje mi się, że w pierwszej kolejności powinniśmy zadbać o to, żeby wiedzieć, jaką mamy wodę. To jest sprawa według mnie podstawowa, ponieważ niewłaściwa woda, to może zabrzmi trochę dziwnie, ale tak naprawdę jest woda, która jest twarda, mocno posiada duże pokłady węglanu wapnia, które są w niej rozpuszczone, będzie powodowała ograniczenie skuteczności, a czasami nawet ograniczenie działania nie tylko nawozów dolistnych, ale również środków ochrony roślin. Przekonaliśmy się o tym niejednokrotnie, więc w pierwszej kolejności, jeżeli nie wiemy, jaką mamy wodę, sięgamy po kondycjonery. W ofercie Intermagu są dwa, ProAqua i ProAqua Trio. ProAqua Trio pełni funkcję również adiuwantu, więc jest to produkt nieco bardziej uniwersalny. Następnie należałoby skonsultować z doradcami, producentami poszczególnych preparatów możliwość fizykochemicznego łączenia tych preparatów. Jeżeli nie ma przeciwwskazań, każdy z rolników powinien jednak zrobić próbę, która mu potwierdzi, czy nie ma przeciwwskazań co do fizykochemicznej mieszalności.
Czyli próbę słoiczkową.
Tak jest próba słoikowa, przezroczyste naczynie i wymieszanie. Łączne stosowanie fungicydów, nawozów dolistnych oraz środków wodobójczych w zasadzie jest standardem. Wynika to z tego, o czym wcześniej powiedziałeś, czyli tutaj ekonomia nam podpowiada, żebyśmy to łączyli. I przeciwwskazań jako takich ja osobiście nie widzę, a z racji tego, że używamy od lat już określonej liczby nawozów oraz określonej liczby środków chemicznych, jak najbardziej jest to wskazane. Warto jednak pamiętać o niektórych rzeczach, żeby dostosowywać dawkę boru odpowiednio do wielkości rośliny, ponieważ bor będzie nam nieco jednak alkalizował ciecz roboczą.
Ale są preparaty ku temu, żeby ciecz roboczą również zakwaszać. Więc reasumując, łączne stosowanie preparatów i ograniczenie przez to kosztów z mojego punktu widzenia jest jak najbardziej zasadne.
Tak, dodałbym tutaj tylko, że w tym przypadku łącząc pewne rzeczy, adiuwanty ze środkami ochrony roślin, należy pamiętać o takiej znanej zasadzie zero, czyli najpierw zawiesiny, emulsje, roztwory, a na koniec formulację OD. Wtedy mamy większą gwarancję, że taka ciecz robocza będzie dobrze działała, nic się nie wydarzy, nie będzie zapychało filtrów i wtedy też skuteczność takiej mieszaniny będzie też na wysokim poziomie.
Zgadza się. Jeżeli chodzi o nawozy mikroskładnikowe, to najpierw zaczynamy od adiuwanta, czyli najpierw przygotowujemy wodę, następnie proszki.
Tak, następnie proszki.
Czyli zawiesiny, czyli WP, WG.
Dokładnie.
Tak jest. Następnie, potem koncentraty płynu.
Potem koncentraty, zasada 0 i na końcu chyba produkty borowe.
Znaczy w wypadku akurat Bormaxu Turbo, dodanie Bormaxu Turbo w którymkolwiek momencie jest zasadne, ponieważ jest to produkt, który zbyt mocno nie alkalizuje cieczy roboczej. Ale jeżeli dla pewności samego używającego, tak możemy dodawać produkty borowe na końcu.
Świetnie. Tak naprawdę sezon jeszcze może przed nami różnie się układać, ponieważ nie wiemy, czy spadnie deszcz, czy ten deszcz nie spadnie, ale jakie decyzje już w tej chwili powinniśmy podejmować względem ochrony? Czyli co w tej chwili nas czeka w rzepaku, co w tej chwili nas czeka w pszenicach?
Pszenicą zimą na pewno lada moment zbliża się już okres, w którym będziemy musieli wykonywać tę jedynkę. Z naszej strony tutaj jeszcze jest dostępny, moi drodzy, prochloraz, czyli prokarb na choroby podstawy źdźbła. Możemy jeszcze go w tym roku kupić, użytkować w tym roku i jeszcze w kolejnym i jak wiemy już tej substancji na rynku nie będzie, jest to kluczowa, bardzo ważna i tak naprawdę nie do końca zastąpialna substancja, jeżeli chodzi o walkę z chorobami podstawy źdźbła, a jak doskonale Państwo wiecie, no jest to mega kluczowa sprawa, jeżeli chodzi o ochronę zbóż ozimych. Tutaj należy z naszej strony to, co możemy zaoferować. Posiadamy tarczę One Extra, posiadamy azoksystrobinę, Azoxar Super. Oczywiście również mamy trineksapak etylu w produkcie Winsar. Rekomendujemy tutaj dawki dzielone przy T1 i T2, żeby odpowiednio skrócić źdźbło i zapobiec wyleganiu i skierować tą energię na tworzenie wyższego plonu. Jeżeli chodzi o rzepak, tak jak wcześniej wspomniałem, mamy pełną gamę produktów, gdzie możemy w 100% wypełnić cały program ochrony na bardzo wysokim poziomie skuteczności. Więc na pierwszy ten zabieg tutaj mamy produkt Dovo oparty do paklobutrazol i difenkonazol, który jest dostępny u naszej dystrybucji, więc warto się w to zaopatrzyć, dlatego że jego działanie tak naprawdę mamy od fazy 31 do 55, więc nawet jeżeli w tym momencie, bo teraz mamy to ochłodzenie, nie mamy okienka pogodowego, To czy za tydzień, czy to będzie, czy za dwa, dalej roślina będzie jeszcze w takiej fazie, że możemy to zastosować i regulować pokrój i chronić przed chorobami.
Czy może być jakiś problem z dostępnością środków ochrony roślin w bieżącym sezonie?
Całe nasze portfolio, które mamy w naszym katalogu na stronie internetowej, zostało u nas wyprodukowane, dostarczone do dystrybucji, więc nie powinno być problemów. Oczywiście nie na każdym terenie wszystko będzie u każdego dystrybutora, ale generalnie rzecz ujmując, wszystkie nasze produkty, które posiadamy w ofercie, są w rynku i należy je szukać u dystrybutorów, w sklepach z pewnością są do kupienia.
Wojtku, wysokie ceny nawozów doglebowych NPK. Po części rolnicy musieli ograniczyć dawki ze względu na bardzo wysokie koszty. Czy możemy wspierać wykorzystanie nawozów doglebowych zabiegami dolistnymi?
Dolistnymi również, tylko ja bym sobie tutaj pozwolił na lekkie cofnięcie się w czasie do żniw zeszłego roku. Po żniwach zeszłego roku na polu zostały nam resztki pożniwne.
Tak.
Kolega tutaj mówił o Żuławach. To jest szczególny region Polski ze szczególną ziemią. W rejonie Dolnego Śląska nie jest aż tak dobrze i nie mamy tak mocno organicznych ziem, więc luksusem są nawozy organiczne, ponieważ tej hodowli na Dolnym Śląsku również jest niewiele.
Tak.
W związku z tym, jeżeli zostają nam resztki pożniwne na polu, możemy je zagospodarować. Dość duże pokłady azotu, fosforu i potasu. Niezastąpione w tym względzie będzie słoma rzepakowa i słoma kukurydziana, to nie ulega wątpliwości. Oczywiście słomy zbożowe jak najbardziej tak. Lekkie pochylenie się i zagospodarowanie tych resztek pożniwnych spowoduje nam to, że przez okres wegetacji następnej rośliny, czyli sezonu 2022, który mamy, fosfor i potas mineralny będzie dostępny. Intermag ma całą gamę preparatów, które są w stanie zainicjować, przyspieszyć i intensyfikować proces uwalniania składników pokarmowych, jak również tworzenia próchnicy. Więc to byłby pierwszy krok, mam tutaj na myśli serię produktów Bactim, więc to byłby pierwszy krok do optymalizacji zarządzania NPK w naszej glebie. Z kolei dokarmianie dolistne będzie nam sprzyjało temu, żeby wykorzystać tą ilość fosforu i potasu oraz azotu, który zaaplikowaliśmy w nawozach mineralnych, jak najlepiej dla rośliny. I tutaj działając kompleksowo na każdą część, myślę, że ten sezon to będzie taki sezon, w którym nie powinniśmy stosować wybiórczo a to cynku, a to manganu, a to miedzi, tylko stosować kompleksowe rozwiązania, które będą działały i na chlorofil, i na korzenie, i na wiązkę przewodzącą. Więc mam tutaj na myśli amino ultra zboża w zbożach oraz plonwit rzepak i odpowiedni zestaw mikroelementów do rzepaku. Tam, gdzie gleby trochę bardziej zasadowe, trzeba będzie zwiększyć poziom manganu w dokarmianiu dolistnym. Tam, gdzie z kolei uszkodzenia po tej lekkiej zimie, jednak zimie, wystąpią trochę większe, zwiększyć trochę poziom miedzi, żeby regenerować znacznie szybciej wiązkę przewodzącą w roślinach. Więc to wszystko będzie uzależnione od tak naprawdę stanu uprawy, jaki zastaniemy na polu. Niemniej jednak raczej rekomendowałbym działanie kompleksowe na całość rośliny, czyli i na górę, i tak zwany dół, czyli system korzeniowy oraz część nadziemną, niż wybiórcze działanie pojedynczymi mikroelementami.
Panie Rafale, ostatnie pytanie. Jakie nowości w tym roku przygotował Ciech Sarzyna dla naszych rolników?
Jeżeli chodzi o nowości na ten sezon 22, wprowadziliśmy do naszej oferty na bazie sukcesu boksu Tezosar Extra Box dedykowanego do niszczenia chwastów w kukurydzy, dwa boksy handlowe do zbóż i do rzepaków. Jeden z nich jest to Chwastox Turbo wraz z Fenoxarem, zawierającym fenoksaprop. Ten boks nazywa się Chwastox Extra Box oraz drugi boks handlowy zawierający metkonazol, czyli Mikosar oraz tebukonazol Tarcze One Extra w nazwie handlowej Mikosar Extra Box. Jest to bardzo wygodne rozwiązanie, również ze względu na rotację tych produktów, które się tam znajdują, dlatego że możemy je z powodzeniem stosować od wiosny do jesieni, zarówno w zbożach, jak i w rzepaku. Tutaj należy jeszcze też pamiętać o produkcie, który globalnie rozpoczęliśmy rejestrować w zeszłym roku, Halvetic, zawierający glifosat. Również w tym roku jest dostępny u wszystkich dystrybutorów i też posiada teraz wiosną zalecenie do stosowania przedsiewnie w kukurydzy, więc także gorąco polecam.
Jakie nowości na ten rok od Intermag?
Od Intermag przede wszystkim Amino Ultra Zboża, czyli kompleksowy produkt mikroelementowy do stosowania w trzech terminach w zabiegach dokarmiania dolistnego zbóż, do wszystkich rodzajów zbóż, w terminie T1, T2, T3. Nowość na naszym rynku, jeżeli chodzi również o adiuwant dwufazowy, adiuwant i jednocześnie kondycjoner, czyli ProAqua Trio oraz seria produktów Bactim zawierających i azotobakter, i konsorcjum bacillusów, które mają zadanie, azotobakter, jak sama nazwa wskazuje, udostępnianie azotu atmosferycznego, a bacillusy udostępnianie fosforu i innych pierwiastków, w tym również pierwiastków śladowych, które znajdują się w glebie.
Bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
i do zobaczenia w kolejnym odcinku Studia Agrorewolucji.